Hola todos, soy Luna, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam już kolejny filmik z mojej wakacyjnej serii. A więc dzisiaj nagrywam dla Was moje pakowanie na wakacje, już drugie w sumie, ale tym razem na wyjazd do Sopotu, ponieważ będę jechała tam w ostatni ty- tydzień sierpnia, z czego oczywiście będzie vlog, ale w każdym bądź razie dzisiaj chciałabym Wam pokazać pet shopy, dodatki i mebelki, które ze sobą zabieram. No i chyba w sumie tylko tyle, więc już nie, przedu- nie przedłużając, zaczynajmy. Ogólnie pet shopy i same dodatki zabiorę w tym pudełku, które już widzieliście u mnie, ponieważ na ostatni wyjazd także je brałam ze sobą. No i teraz po prostu pokażę Wam już, co jest po prostu w tym pudełku, co dokładnie zabieram. Wszystko w pudełku prezentuje się tak. I teraz będę Wam wszystko pokazywała po kolei. Większość pet shopów, które biorę, zapewne się, zapewne się powtórzą, ale nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, więc tak, pierwsze dwa pet shopy, które biorę, jest to Sierra i Sergio. Następny pet shop to China. Dalej jest Marco, czyli jeden z moich ulubieńców. Następna jest Klaudia. Dalej jest mój ulubiony Simon. Dalej jest Roxy i Lewis. Następnie jest Francisco i Luna, znaczy Mia. Dalej jest Katalina. Dalej mamy Raquel. Dalej mamy Carlę. Lukas. Kolejny pet shop, który ze mną jedzie, to Felicity. Nie wiem, czemu jest odkręcona. <laughs> Nie, nie mam pojęcia naprawdę. Dalej mamy Sol. Następna jest Angeles. Dalej jest Violeta. Następna jest Marcela. Dalej Ambar. Dalej jest Ernesta. Później jest Andres. Następnie mamy Rio, jeden z nowszych pet shopów. Później Felipe. A dalej mamy Jane i Beatrice. Dalej, dalej jest Ariel. Później jest Estrella. Dalej mamy Sofię. No i dalej mamy, od razu Wam pokażę Anitę i Daniego. <clears throat> Dobrze, a więc dalej mamy Melisę i Simbę. A dalej jest Dylan i Andrea. <clears throat> Później jest Alvar.
A dalej jest Leon i Carlos. No i później mamy Angela. Dalej jest Emma i Marita. Następne dwa pet shopy to Suzanna i Laura. Dalej jest Florencja. I już chyba druga moja Ariel. Dopiero zauważyłam, że mam dwie. Dobrze, dalej jest oczywiście Nivenel, którą musiałabym ze sobą zabrać, ponieważ jest jednym z moich ulubieńców. Dalej jest Gabriela. Dalej jest Diana i Lili. I już jednym z ostatnich pet shopów, znaczy jednymi z ostatnimi są Carmela, tak, Carmela i Fernando. Dalej jest Diego. Dalej mamy Angie. Następna jest Carmela, już chyba też moja druga. Dalej jest Aurora. Już jednym z ostatnich pet shopów jest Maximo. Dalej jest Mercedes. No i już ostatnimi dwoma pet shopami są Fatima i Corazon. A więc z pet shopów, które ze sobą zabieram, są to już chyba wszystkie, więc teraz przejdziemy do dodatków. No i zapomniałam dodać, że jeszcze oczywiście zabieram ze sobą moją ukochaną Lunę. Ogólnie dodatki wszystkie te takie małe zabieram w tym woreczku. I szczerze Wam powiem, że chyba nie ma sensu, żebym Wam pokazywała je oddzielnie, bo będę tym tylko przedłużać filmik, więc tutaj tak macie z grubsza pokazane te małe dodatki, które biorę. A te większe dodatki dla pet shopów, które ze sobą zabieram, to są właśnie te, no i teraz możecie się im przyjrzeć. Ok, a więc jest to już koniec filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Link do mojego Instagrama znajdziecie w opisie. Jeżeli kogoś interesuje, to zapraszam. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Vlog z Sopotu pojawi się najpewniej jakoś na początku września. Znaczy postaram się, żeby pojawił się w pierwszym tygodniu sierpnia, ale uwierzcie mi, że niczego nie obiecuję, ponieważ no wtedy już będzie szkoła. U mnie to będzie nowa szkoła, ponieważ teraz idę w ogóle do nowej szkoły, do nowego miejsca, do nowych ludzi. Zaczynam tak naprawdę nowe życie, tak jak już w sumie chyba kiedyś nawet o tym wspominałam, ale nieważne. W każdym bądź razie postaram się, żeby vlog pojawił się naprawdę szybko po tym, jak już wrócę z Sopotu. Oczywiście o wszystkim będę Was inform- informować na Instagramie, więc tam Was zapraszam. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, no i co mogę powiedzieć na sam koniec. Korzystajcie z wakacji, bo niedługo się skończą. Tak samo jak, jak ja, teraz korzystam z tego tyle, ile mogę tak naprawdę. No dobrze, więc dziękuję za obejrzenie, no i do następnego filmiku, kochani.